Cześć, ja jestem Kuba. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku kursu programowania w Pythonie trzecim. Dzisiaj zajmiemy się klasami i programowaniem obiektowym. Zaczynając od początku, co to jest klasa? Klasa to jest taki twór programistyczny, który definiuje pewną strukturę danych, pewien abstrakcyjny obiekt, którym później możecie się posługiwać. I tak dobrym przykładem klasy jest na przykład tablica, której uczyliśmy się w poprzedniej lekcji. Może, żeby to lepiej pokazać, ja napiszę przykład, bo wielu rzeczy najlepiej uczyć się w praktyce. Konstrukcja samej definicji klasy wygląda tak, że piszemy sobie słówko class, piszemy nazwę tej klasy, czyli na przykład chcę sobie stworzyć klasę o nazwie pies. No i teraz moja klasa o nazwie pies będzie miała jakieś właściwości, czyli na przykład ilość nóg. Ja sobie tutaj dam cztery. No i ten pies też będzie miał wewnątrz jakieś funkcje, czyli ten pies poza tym, że ma pewne właściwości, czyli ma na przykład cztery nogi, to będzie też potrafił wykonywać pewne czynności. Czyli na przykład ja sobie mojemu psu stworzę funkcję szczekaj. Tutaj funkcje, które są definiowane wewnątrz klas, nazywa się metodami. W Pythonie akurat wszystkie takie metody jako pierwszy argument przyjmują słówko self, czyli przyjmują tak jakby zawartość obiektu danej klasy. Co to jest obiekt i jak to się ma do klasy, opowiem za chwilę. No i teraz jak ten pies ma szczekać, to ja tutaj sobie dopiszę printa how, how. Ok, mamy stworzoną klasę pies, ale chcielibyśmy jej użyć. To stwórzmy sobie zmienną o nazwie Reksio i ta zmienna o nazwie Reksio będzie zawierała psa, czy innymi słowy instancję klasy pies. Co to jest instancja? Instancja to jest tak, jakbyście mieli na przykład dziesięć telefonów na biurku. Każdy z tych telefonów jest pojedynczą instancją telefonu, czyli jednostką, jednym, jednym przedmiotem, jednym obiektem. No i tak Reksio to jest nasz pies. Przykładowy pies, możemy sobie coś z nim zrobić. Możemy sobie na przykład tego Reksia sprawdzić, ile ma nóg przez dodanie kropka i wtedy odwołujemy się do jakiegoś elementu wewnątrz tej klasy. Możemy sobie wypisać, ile ten Reksio ma nóg. Zobaczmy, Reksio ma cztery nogi, super. I możemy też poprosić Reksia, żeby nam zaszczekał.
I tutaj tego słówka self się nie podaje, bo to słówko self, czyli ta zmienna, jest przekazana nie wprost przez to, że ta funkcja, czyli ta metoda jest wywołana na jakiejś zmiennej, czyli tak jakby to, co tutaj wchodzi pod self, to jest ta zmienna. Zaraz sobie zrobimy jakąś bardziej złożoną funkcję. Na przykład szczekaj na i tutaj podamy, na kogo masz czekać. No i teraz, jeżeli byśmy chcieli, żeby Reksio szczekaj na, na kota, no to mamy hał hał. W zasadzie powinno być na kota. Tak, czyli to self zawsze jest omijane przy wywoływaniu metod. Ok, teraz jeszcze dwie istotne rzeczy, jeżeli chodzi o klasy. To dwie takie specjalne metody. Pierwsza to jest podłoga, podłoga init, a druga to jest podłoga, podłoga del. I teraz init wywołuje się w przypadku, kiedy obiekt dla danej klasy jest tworzony. Czyli na przykład tworzymy sobie nową zmienną i przypisujemy do niej instancję klasy pies. Del będzie wywoływany, kiedy wszystkie referencje do danej zmiennej się urwą. Tutaj z tym delem też są pewne kontrowersje, no ale co to znaczy, że wszystkie referencje do danej zmiennej się urwą? W dużym uproszczeniu to, co wystarczy Wam na dzień, na, na, na dzisiaj wiedzieć, to to, że ten del będzie wywołany, kiedy wyjdziemy z zakresu naszego wcięcia, czyli na przykład, zaraz Wam pokażę, kiedy będzie del wywołany. Zajmijmy się initem. W inicie wpiszemy tworzę nowego psa, a w del damy koniec psa. I teraz jak to działa? E, tego hello tutaj się pozbędziemy. Mamy tworzę nowego psa i to się zadziało przez to, że ja tutaj wywołuję pies. Później mamy tam hał hał i tak dalej i mamy koniec psa. No i teraz pytanie, gdzie jest ten koniec psa? Ja sobie stworzę jakąś metodę.
Ale zanim to dam tutaj psu imię. I domyślnie to imię będzie puste. I tutaj w tym init dodam imię. Ten init w innych językach programowania jest często nazywany konstruktorem. Del w innych językach programowania można spotkać pod nazwą destruktor. Przy czym Python jest specyficznym językiem programowania i del tutaj destruktorem nazywane być nie powinno. Ok, ja sobie do imienia tego psa dopiszę imię. No i teraz mamy dwie zmienne o takiej samej nazwie. Trochę bez sensu, no bo nie wiadomo, do której ja się odnoszę. Żeby się na pewno odnieść do tej zmiennej tutaj, to tu sobie dopiszę self, kropka, self imię i teraz to, co mam tu po lewej stronie, odnosi się do tej zmiennej, a to po prawej stronie odnosi się do tej zmiennej tutaj. OK. Teraz naszego psa trzeba jakoś nazwać, kiedy go tworzymy. Ten będzie Reksio. I teraz sobie stworzę jakąś funkcję. I tutaj też stworzymy psa. Ten będzie Azor. I tyle. I ja sobie go po prostu tylko stworzę. I wywołam ten pokaz tutaj. Ok. Tworzę nowego psa. Tutaj dobrze było wypisać imię. A tutaj zrobimy koniec psa i też imię. No i właśnie, teraz widać coś, co się nazywa czas życia obiektu. Ponieważ ta funkcja kończy się tutaj w tej dwudziestej pierwszej linijce, to ten Azor przestaje istnieć w momencie, kiedy wyjdziemy poza obszar tej funkcji. Podobnie jak Reksio przestaje istnieć, kiedy wyjdziemy poza maina. No i tutaj widać, że ten Reksio pożył trochę dłużej niż Azor. Dlaczego? Pomimo tego, że Azor był stworzony później, albo może właśnie dlatego, że Azor był stworzony później, to został pierwszy usunięty. Czyli mamy kolejność usuwania odwrotną do kolejności tworzenia. I to chyba tyle. Azor może zaszczekać, może używać wszystkich tych metod, które są tutaj zdefiniowane. Też powinniśmy mu napisać, ile ma nóg. Oczywiście tą wartość tej zmiennej możemy zmodyfikować. No i teraz to wszystko jest fajne, tylko po co nam to wiedzieć? Przecież taki pies to tak naprawdę no bez sensu coś takiego tworzyć. Można to wszystko napisać w postaci zwykłych funkcji. Tak, ale trzeba myśleć o pisaniu programu tak, jakbyście trochę budowali dom.
Czyli w przypadku, gdybyście budowali dom, mielibyście pewne obiekty, z których ten dom się buduje, tak? Z cegieł tworzycie mury, z murów tworzycie dom. Podobnie jest z programowaniem. Z małych cegiełek, czyli na przykład w przypadku tego I D E, taką cegiełką może być tutaj ten panel, w którym piszę tekst. Inną cegiełką może być ten pasek boczny, jeszcze inną cegiełką może być tutaj ta konsola poniżej. I teraz łącząc takie cegiełki, tworzymy większą całość. W kolejnych odcinkach pokażę jeszcze więcej rzeczy dotyczących programowania obiektowego, bo to, co udaje się pokazać w ciągu jakichś dziesięciu minut, to nie jest wszystko, to jest tak naprawdę wstęp do wstępu. Jak się trochę nauczymy tego programowania obiektowego, to później możemy zaczynać pisać bardziej złożone programy. Dlaczego dopiero znając programowanie obiektowe? Ano dlatego, że jeżeli byśmy pisali jakieś duże, złożone programy, nawet prostą aplikację z okienkiem i kilkoma przyciskami, no to teraz wyobraźcie sobie, że każdy ten przycisk to jest niezależna zmienna i ona sobie gdzieś tam lata w czasoprzestrzeni. Trudno tym wszystkim zarządzać, ale w przypadku, kiedy sobie mamy obiekty, no to te obiekty można budować w postaci jakiejś struktury, można je składać w jakąś strukturę, która ma trochę więcej sensu, którą trochę łatwiej się operuje. No i dzięki temu takie duże programy daje się budować i tydzień po napisaniu kodu nadal można się w nich połapać. To tyle na dzisiaj. Pobawcie się jeszcze z klasami, zobaczcie, co da się zrobić, zobaczcie, jak można się odwoływać do zmiennych, jak je modyfikować. Może spróbujcie sobie połączyć wiedzę z tablic, z klasami, może spróbujcie takiego psa zapisać do pliku i zobaczcie, co się stanie. W kolejnych odcinkach dalej będziemy to kontynuować. Na dzisiaj chciałbym, żebyście zapamiętali, co to jest klasa, co to są metody, na czym polega słówko self i jak działa to specjalna metoda init i del. Dziękuję bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.